Witajcie, za moimi plecami widzicie malowniczą panoramę dzielnicy Biskupice, która znajduje się w Zabrzu. Dlaczego malownicza? Bo znajdują się tam przepiękne familoki, tak zwane domy z czerwonej cegły. Zresztą spójrzcie sami. No dobra, żeby nie przedłużać, jadę do miejsca docelowego, które również znajduje się w dzielnicy Biskupice, tak więc wsiadam na rower i jadę. Będąc w Biskupicach, o których w 1470 roku wspominał w swojej kronice Jan Długosz, warto zatrzymać się przy ruinach XVII-wiecznego spichlerza, jednego z najstarszych obiektów znajdujących się w Zabrzu. W wyniku przeprowadzonych badań archeologicznych okazało się, że ruiny spichlerza stoją na średniowiecznym, XIV-wiecznym budynku murowanym. Z miejscem związana jest legenda, jakoby straszył tu duch czarnego kota. Odwiedziłem to miejsce kilkukrotnie i zapewniam, że ducha czarnego kota nie spotkałem. Raz nawet odwiedziłem miejsce późną porą, jak już się ściemniało. I żadnego ducha tutaj nie ma. Tak więc możecie spokojnie odwiedzać ruiny spichlerza o każdej porze dnia i nocy. Ruiny spichlerza to obiekt, który łatwo przeoczyć, ponieważ zasłonięty jest za obskurnym murem, a na dodatek przykryty jest przez gęste krzaki i zarośla.
W tej chwili zrujnowany. Czterokondygnacyjny budynek wzniesiony jest z polnego kamienia i uważany za najstarszą murowaną budowlę w mieście. Czas powstania biskupickiego spichlerza ustalono na XVII wiek. Chociaż archeolodzy dowiedli, że omawiany obiekt powstał w miejscu znacznie starszego założenia, podczas badań okazało się, że wybudowano go na średniowiecznych fundamentach dawnego, XIV-wiecznego murowanego budynku, najpewniej znajdującego się w obrębie fortalicjum rycerskiego. Przeprowadzone badania archeologiczne są dość fascynujące. Wynika z nich, że to najstarszy obiekt murowany w Zabrzu, relikt późnego średniowiecza, ze śladami przebudowania. Przypuszcza się, że to wokół tego miejsca powstały Biskupice, mówi Dariusz Walerjański, prezes Zabrzańskiego Koła Towarzystwa Opieki nad Zabytkami. Na podstawie znalezionych kafli piecowych, zebranych materiałów i zbadanych warstw kulturowych, archeolodzy przypuszczają, że obiekt ten powstał co najmniej w XVII wieku. Na początku trzeba było zadać sobie pytanie, czy obiekt ten od zarania pełnił funkcję spichlerza. Na podstawie badań sondażowych i zapisów na mapach można stwierdzić, że był on wcześniej siedzibą rycerską, wyjaśnia archeolog Teresa Kosmala z Archeontusa. Zdaniem Jacka Pierzaka z Biura Śląskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków często zmieniano użyteczności budynków, oczywiście w zależności od potrzeb właścicieli. Był to powszechny zwyczaj. Kiedy w 1720 roku w Czechowicach-Dziedzicach wybudowano pałac średniowieczny, wówczas zamek w kształcie podkowy przemianowano na spichlerz, dodaje Pierzak, który nadzorował prace archeologiczne w Zabrzu. Dodatkowo odkryta ceramika z przełomu XIV i XV wieku potwierdza przypuszczenie, że budynek ten powstał na średniowiecznym osadnictwie. Była tu kiedyś wieś, średniowieczny gródek, nad rzeką Bytomką, mówi Kosmala. Z zachowanych źródeł historycznych można przeczytać, że w 1243 roku księżna kaliska Wiola wystawiła dokument zwalniający mieszkańców Biskupic z ciężaru podatków na rzecz dworu książęcego. Po raz pierwszy w tym dokumencie pojawiła się nazwa Biskupice. Stąd wniosek, że mają one najstarszy rodowód spośród wszystkich zabrzańskich dzielnic. Biskupice należały do biskupów wrocławskich, stąd nazwa, ale podlegały opłatom do diecezji krakowskiej. Właściciele dzierżawili lub sprzedawali wieś. Gdzieś na przełomie XVI i XVII wieku przeszła w prywatne ręce. Nim do tego doszło, jeszcze raz odnotowano w średniowiecznym dokumencie nazwę Biskupice. Było to w rejestrze ujazdów.
Ruiny, które chętnie odwiedzają mieszkańcy Biskupic, najlepiej oglądać jesienią. Wtedy otulone u podstawy kolorowymi liściami, znad których wystają kamienie biało-szare, kamienie, w których zauważyć można otwory okienne i portal wejściowy, wyglądają najpiękniej. Ale i teraz warto tam zajrzeć. W pełnym słońcu, porośnięte bujną roślinnością, wyglądają zjawiskowo. W takim razie, jeśli będziecie przemierzać odcinek drogi powiatowej, która jest bardzo często uczęszczana w kierunku Rudy Śląskiej, nie zapomnijcie wstąpić do starego spichlerza w Biskupicach.